Siemano wszystkim w kolejnym odcinku serii Pixelmon Generations, generacje. Lecimy dalej. Już poza tym nagranie, nagrywaniem z, z, wyrzuciłem te drzewka, żeby mieć miejsce. Wiedzieć, jak to mniej więcej wyglądać będzie. Musimy naprawdę sporo rzeczy tutaj zmienić. Mm. No ja. Pozmieniamy to trochę, żeby to i całkiem inaczej wyglądało. Tak, te, te. Nie wiem, muszę też wyrobić. Dobra. Tu jest dobrze, nie? To tak musiałem ciągnąć. Co? Nie da się? Czemu się nie da? Muszę poczekać, dobra. Kurczę. Dobra. Pójdziemy na dwa. W ten sposób, żeby mieć więcej miejsca. O. I teraz mogę pierwszy zrobić. Posadzić. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Sześć. Dobra. Trochę czekałem na te, te, żeby nie było tak długo czekania, bo jak grasz prywatnie, no to serwer zawsze jest, tak jak już poprzednio mówiłem, że się zatrzymuje, że nic nie rośnie w ogóle, no dlatego nie chcę w to przy grze robić, tak długo czekać i w ogóle. Mm. Co to? Okej. Mhm. Dobra, tutaj przerwę. Dokładnie.
Quang quang.
O. Fajnie.
Quang quang.
I fajnie. I tutaj taka ścieżka będzie. To jak to rośnie, będzie lepiej wyglądać.
Tutaj można kolejną. Tutaj posadzimy te czerwone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mm. I tak. I tu tak. Tu, tu, tu. Tu nie mogę. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. No i tak lepiej wygląda, będzie lepiej wyglądać. Tak, co to jest? Nie znam. Toksel. Pokaż się.
Bang bang.
Jej! Level trzeci, ale, ale słodziak. No nie! O nie, pieprzony kot go zabił. No nie.
Shine.
Ale słodziak, pierwszy raz widziałem takiego słodziaka tu. Co to jest? Też jakiś kamp.
Nidoran.
Jakiś waleczny. Nie znam go, też dziwnie wygląda.
Kadabra.
Kadabra. Co jest kadabra? No, Hitman, Hitmonchan walczy we wodzie.
Nidoran.
Czyszka level dwudziesty pierwszy. Jest szansa, ale nie mam pokeboli. Mm. Irytuje mnie to z tymi pokebolami. Nic nie jestem w stanie zrobić. He, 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 he.
Electrike.
Aha, a ty tu siedzisz.
Easel.
Hmm. Widzę, że czujesz się jak u siebie w domu, ty.
Electrike.
Chamsko, ale no spoko. O, już rosną. Zajebiście.
Electrike.
Dobra, i tu powinienem dać kolejne, nie?
Electrike.
Damy tu za jedzenie biały. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Electrike.
Świetnie. Tu tak. Tu też tak.
Electrike.
No. I świetnie.
Electrike.
I powoli rośnie wszystko. No i tak będzie lepiej, bo będę przynajmniej mógł tak zbierać w tym sensie.
Electrike.
Mogłem to na początku już zrobić, a nie teraz, kiedy to zauważyłem, że problem będę mieć z zbieraniem.
Electrike.
Hmm. No ja, na błędach się uczymy, no.
Electrike.
I to będziemy ciągnąć dotąd i będzie kozak. I będziemy mieć takie, taki, taki malucieńki ogródek, nie?
Electrike.
Dobra. I teraz tu o jeden, bo tu nie mogę. Tu, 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 tu i tu.
Bang.
Dobra. O, i tu już mogę. Świetnie.
Też jeszcze nie. I tu mogę dać kolejne.
Electric.
Sześć. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Ok. I tu będę musiał rozwalić.
Clang.
No ale będzie lepiej wyglądać i nie będzie takie ponure. Bo potrzebuję to, bo czym więcej będę chciał ten
Electric.
pokeboli, no to może jeszcze gdzieś zbuduję, ale tu większą farmę zrobię. Nie wiem, zobaczymy.
Electric.
Dobra, tu mogę dać, tu już też mogę dać, tu też mogę dać. Dobra. Te dwa jeszcze muszą się. Yy, tak, tu, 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 tu.
Create more.
Dobra, poczekamy z tym. Ile jeszcze mam? Trzy. Więc tu jeden, tutaj kolejny będzie.
Electric.
O, trochę popędzę, ale będzie ładniej wyglądać. No spoko, może być.
Electric.
Ła, jaki karacista wyskoczył totem. Mhm.
Electric.
To fajnie. Fajnie się tu jesteś.
Clang, clang.
Fajnie. O, proszę.
Electric.
Kolejny czerwony. Ale szybko urósł. Fajnie, podoba mi się.
Electric.
Hmm. Jedne szybciej rosną, drugie wolniej. Nie wiem, od czego to zależy.
Electric.
No. Nie mam pojęcia, od czego to zależy. Dobra, tu można. Dobra.
Clang, clang.
Dobra. No. No. Nie jest źle. Nie jest źle.
I tu mogę kolejne sześć postawić.
U S strike.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok. I fajnie wygląda. Hmm. Absol, z tego co y, czytałem, Absol, ten co, ten rzadki Pokémon, co mi się ostatnio pojawił, taki wielki.
Hitmonchan.
Słyszałem, że on właśnie wieczorami się respi. I bardzo chętnie bym go chciał zdobyć, ale to... Jezu. O.
Hitmonchan.
czterdziesty dziewiąty level, no fajnie. G G. Nie mam zwykłych Pokeboli, bo te, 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 te jakieś Sportball i inne pieprzone Pokebole są tak
Hitmonchan.
głupie. Co to jest? Rzadki kolejny.
Sha.
On ma też pięćdziesiąty level przynajmniej, nie?
Pyroar.
Y, spróbujmy.
Monchan.
Eagle.
Y,
Pyroar.
mm, mm, jak to się nazywa?
Eagle.
Pyroar.
Eagle.
No.
Pyroar.
Eagle.
Walczymy z nim.
Sword, sword.
czterdziesty siódmy. O, a nie! Run. Dobra, Razor Leaf. Nie. Zaatakowałem z tego, co nie chciałem. E, nie to. O.
Ivy.
dwudziesty dziewiąty.
Pyroar.
Fight. Razor Leaf. Nice. A ja nie mam Pokeboli.
Sword, sword.
No, dobra. Y
Eagle.
back, back, run. O, run.
Eagle.
Dobra, teraz będzie mnie...
Pikachu.
Ech.
Eagle.
Dobra. Ja mam same słabe Pokemony. Nie mam z kim. Charmander nawet nie dodał. Ember. Dobra.
No, i dostałem pizda. Dobra. Nie no, trzeba. Mhm. Muszę połapać jakieś mocniejsze Pokemony w następnym odcinku. Nie, nawet nie. No nie mam Pokeboli. Nie. Załamuję się totalnie, szczerze mówiąc. Bo nie mogę. O. Tutaj. O. Jezu. Ale chciałbym go złapać, nie? Fuck. Premier Ball. Idziemy po Pokebole. Gdzie mam Pokebole? Tak ich nie używam. Premier Ball. Gdzie jesteś? Co? Nie mogę? A to jest po... Nie. Ja chcę go złapać. You can catch boss Pokémon. Nie. Dobra, zirytowałem się. I... Mm. Już nie wiem, co mam. Co, co mam powiedzieć, nie? Zdołowałem się idealnie. Totalnie idealnie zdołowałem się, nie? Czekajcie, tu, tu, tu. Dobra. Jeszcze mam dwa chyba, z tego co pamiętam. To jest jeden. Dwa. Dokładnie. Żelaza, łopata od razu. I raz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej. To znaczy, mogę to wszystko wziąć stąd. No ja. Trudno. Muszę poczytać, czy da się te bossy rzadkie ten. Czemu nie, czy jest jakiś sposób jest, żeby złapać, czy tylko one są do tego. Ups, sela. <clears throat> I tak. Tu, tu. Tu, tu, tu. Tak, tu, tu. Tu, tu. I tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok. I zrobimy jeszcze tu przejście. Dobra, gdzie jest płotek? No i podwójne zrobimy, co? Przejście. Dobra, i płotek postawimy tu.
W tym, w ten sposób. No i może być. Na razie wygląda jak wygląda, ale jest lepiej. No. Co to jest? Mm. Boss legendarny.
More. Galley.
Nie no, ja mam same słabiaki. <laughs> Straszne rzeczy, no. Twardą ziemię potrzebuję.
Weasel.
No. I to się rozumie, nie? Ej, tak, tak.
Ekin.
Zrobimy to tak.
Ekin.
O. Niech tak będzie. <coughs>
Ekin.
No. Nie powoli rosną.
Weasel.
Oj Boże. Hmm.
Ekin. Weasel.
Czerwony, różowy rośnie.
Ekin.
O, wyrastają powoli. O, czerwony wyrósł. Fajnie. Cieszę się.
Ekins.
Czy biorę? Gdzie posadzę dalej? O.
Ekin.
To mi się podoba. O, różowy. Jedne szybciej wyrastają, drugie nie. Ale lepiej.
Ekin.
Jak tak wyrastają, no to ja mogę potem brać i do końca.
Ekin.
No fajnie. Przynajmniej rośnie wszystko. Tą też bym musiał zabezpieczyć.
Ekin. Ekin. Ekin.
dwadzieścia jeden i czterdzieści jeden. Wow. To jest respekt, naprawdę respekt. Tyle tego mieć.
Ekin.
Aha, i tutaj się spieprzyło znowu.
Ekin.
No ja, trudno. Jeszcze raz tyle mam. Ech, damy pszenicę tu. No ja. No ja. No ja. To jest na górze teraz. Nie. Nic nie zrobię, no. Bez Pokeball jest bardzo ciężko. Czarny, czerwony wyrasta, fajnie. Ale te, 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 te.
Gallade.
Hmm. Nie.
Gallade.
Dobra. Tutaj też bym musiał tu wyrównać. Tutaj ziemią bym wyrównał. Mogę, mogę tak zrobić, bo czemu nie? Yy, łopata.
No, skocz. <clears throat> No. To już lepiej wygląda. O. To trzeba naprawić. Mm, trzeba naprawić. Voldrop. Voltrop. Torp. Ale to. Mm. Trochę tutaj się nie zgadza. O. Teraz się zgadza. No. I teraz jest lepiej. Fajnie wygląda. O. Może być. I mamy dwa czarne. Najsik. Kolejny różowy. O. Zajebiście.
What?
Jezu. Eevee.
What?
Czemu taki nie... Złapie,
What?
złapię cię. Ale większy, większy level jak będziesz mieć. Dobra, dobrze jest. Rozwija się szybko. Wszystko. Podoba mi się. Dobra. Tutaj trzeba porobić. Tu, tu, tu. Tu, tu. Tak, tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Tu. Eevee, ale bym Eevee'ego. Mm. Kiedyś cię złapię, Eevee. O Jezu.
What?
Dobra. Kolejny biały.
Ech, dobra. Coś jeszcze mamy? Nie chyba. Ale już się jeszcze... O! Uuu, te poszły żółte do góry. Fajnie. Bardzo mi się podoba to. O, czerwony znowu. Kto jest na prowadzeniu? Bo jak szybko, ty! Czerwony i różowy.
Wato.
Okej. Okay. Wyścig. <laughs> Nie no, ale dobrze jest, dobrze jest, bardzo dobrze. Niech się rozwijają. A ja mam przez to więcej drzewek i będę mógł, kurczę, już powoli zbierać te te na pokebole. No, kolejny czarny.
Wato.
No, czarny się nie daje kaszy w popluć, nie? On też ostro tam ciśnie. Dobrze, że to wody nie potrzebuje, nie? To jest jeden plus. No, ale... Ale zaczyna to dobrze wyglądać, nie powiem, że nie. Co nie? Co nie? Dobra. Tutaj zrobiliśmy trochę. Tutaj coś jeszcze się wymyśli. Nie, może do końca pociągnę to. Ziemię za y, ten wyrównam. Żeby taki ten może daszek zrobię czy coś. Rzeczami. Zobaczę, wymyślę coś. Z, z, z czasem przyjdą, przyjdą mi pomysły. A jak na tą chwilę, no to to by było tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Więc zobaczymy. Zobaczymy. Ladies. O, to jeszcze na koniec posadzimy żółtego, bo żółty się... No i subcio. I widzimy się w... O, czekajcie. I jeszcze czerwonego posadzę. I jeszcze jednego czerwonego posadzę. No i... O, dobra, jeszcze jednego. Dobra, niech będzie jeszcze jeden. No. I to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia do następnego. Cześć!